Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj do przygotowania kurczaka grillowanego. Można go grillować zarówno na patelni grillowej, jak i na tradycyjnym grillu w ogrodzie. A kurczak będzie przygotowany wcześniej w marynacie sojowej. Polecam szczególnie tym z Was, którzy chcą spróbować troszeczkę innego mięsa niż to klasyczne, przyprawione po polsku, czyli solą, pieprzem i ewentualnie słodką albo ostrą papryką. Kurczaka przygotujecie dosyć szybko, chociaż wcześniej oczywiście musi trochę poleżeć w marynacie. Gorąco polecam, zobaczmy, jak szybko można go przygotować.
Mięso umyłam, osuszyłam, poporcjowałam na kotlety, a teraz delikatnie rozbijam je tłuczkiem. Z pozostałych składników przygotowuję marynatę. Czosnek przeciskam przez praskę, dodaję sos sojowy, dodaję oliwę z oliwek i sok pomarańczowy. Dodatkowo, żeby wzmocnić trochę smak, zetrę też trochę skórki z cytryny. Oczywiście wcześniej skórka musi być wyszorowana i sparzona. I w tak przygotowanej marynacie zanurzam kawałki kurczaka. Odstawiam do marynowania w chłodnym miejscu na kilka godzin, najlepiej na całą noc. Na godzinę przed grillowaniem wyjmuję kurczaka z lodówki. Grilluję na patelni grillowej albo na ruszcie przez około dziesięć minut z obu stron. W czasie, kiedy kurczak się grilluje, na dużym ogniu w rondelku redukuję sos sojowy. Kiedy sos zmniejszy objętość o połowę, można serwować całość. Proponuję z brokułem i marchewką albo ziemniakami. Dzięki za uwagę, zapraszam po więcej przepisów na pozytywna kuchnia kropka p l i do zobaczenia w kolejnych filmach.